Dzisiaj mamy dziesiąty lipiec dwa tysiące dwudziestego piątego, pada deszcz. Idziemy, jesteśmy w Hvassahraun, idziemy znowu do tych baranów, tych, do tych owiec. Hałas tutaj jest, ale nie wiem, czy słychać, ptaki śpiewają. Wow. Zaraz dostanę reprymendę od organizatora wyprawy. Ubrałam złe buty i za chwilę będę miała mokre stopy. Już mam. Nie chciałam ubierać tych ciężkich butów, że tak powiem zimowych, to teraz mam. Nawet nie mogę narzekać. <laughs> Aj, jaki
Slepptu hendi, sleppa hendi. Svona góður.
Hann vill svo ég er. Ajaj, przyszedłeś tu. Wróciliśmy od tych baranków. Trochę mi się humor poprawił, mimo że padał deszcz, było zimno jak nie wiem, jeszcze do tej pory jest mi zimno. I nawet wczoraj nie mówiłam tego, ale po drodze z pracy wstąpiłam do tego byłego pacjenta naszego, który wreszcie y, przeprowadził się do tego mieszkania, które kupił za odszkodowanie za wypadek. Y, mieszkanie bardzo fajne, w fajnym miejscu, nowe mieszkanie, ale tak jak y, dla niego mi się wydaje, że za małe. Nie ma takiej przestrzeni jak w tym, y, w tym, w tej instytucji, co był ostatnio. To był taki mały dom opieki dla chyba dziesięciu osób. Czy nawet jak wcześniej na samym początku był u nas w tym domu opieki, gdzie duży budynek, korytarze, mógł jeździć po piętrach, mógł do miasta wyjechać, bo to w centrum jest. Także troszeczkę dalej na uboczu ma, no ale jest samodzielny. Miasto, y, tu jednak opieka jest bardzo dobra, bo on według jakiegoś programu, że będzie prowadził samodzielne życie, mimo że jest całkowicie sparaliżowany, tylko właściwie głowa działa od kręgów y, tych szyjnych w górę.
Ręce częściowo mu wróciła e, sprawność po operacjach, ale niestety jest zależny całkowicie od kogoś i miasto płaci mu e, opiekę dwadzieścia cztery na dobę. Tam ma chyba w sumie siedem pracowników. Jak on to mówił, już nie pamiętam, dwóch na sto procent, dwóch na osiemdziesiąt procent i chyba trzech na, na jakiś mniejszy procent. Plus jeszcze takie osoby, co dorywczo pracują na umowę zlecenie. Także to są koszty straszne. I tak jak tutaj koszt pobytu w domu opieki, tam gdzie on był po raz pierwszy, wynosi gdzieś około sześćset tysięcy koron, to ja myślę, że to, co miasto mu płaci za tych opiekunów, to jest lekko trzy miliony. Nie wiem, czy on to będzie miał dożywotnio taką opiekę, czy, czy po prostu na jakiś czas, jak się usamodzielni, czy, czy da radę się usamodzielnić. Nie mam pojęcia. Trudno się dogadać, bo rozmawiamy po rosyjsku, także rozumiemy się na jakieś tam, nie wiem, trzydzieści procent może. No i z jednej strony widzę, że zadowolony, bo dopiero się przeprowadził, ale z drugiej y, strony chyba bardzo mu trudno idzie, bo to jest na takiej zasadzie, że on tak jakby prowadzi firmę, która zatrudnia tych pracowników, płaci im i miasto mu zwraca to wszystko. Ma jakiegoś tam menedżera w urzędzie miasta do pomocy, ma jakąś tam panią, która prowadzi yy, całą rachunkowość, ale on musi szukać tych pracowników, a ponieważ ma charakter jaki ma, więc jest niezadowolony. Po tej przeprowadzce tam jeszcze ma pustą, nie ma wszystkiego kupione, więc to chyba taki, takie obciążenie w sumie, że on jest bardzo taki narzekający, nieszczęśliwy. Ja tak tego wysłuchałam wczoraj i przyszłam do domu taka zdołowana. Nie wiem, czemu to tak na mnie wpłynęło, bo z jednej strony współczuję mu, bo młody chłopak, nie ma jeszcze trzydziestki, a życie poszło hej, ale z drugiej strony denerwuje mnie to, że on nie docenia, jaką ma tutaj szansę, jaką ma możliwość tej opieki. Nie wiem, czy na tej Litwie to by miał takie warunki do życia, czy, czy taką pomoc. Także zobaczymy, jak to dalej będzie. No ale dzisiaj jest pełnia.
Pełnia księżyca i wiadomo, że to na nas działa. Jesteśmy bardziej wrażliwi na te, na wszystkie bodźce i może dlatego ja to tak przyjęłam, że nawet mi się nie chciało gadać o tym. Tutaj y, taki króciutki filmik zrobiłam tam od niego. On tam y, bardzo lubi kwiaty hodować, znaczy nie kwiaty, rośliny. Y, ma zioła, ma bazylię, wyhodował tam y, pomidorki. Już wcześniej zaczął hodować, ma papryczki, ma chili, także miejmy nadzieję, chłopak się ogarnie.